Witam was, widzowie, w dwudziestym drugim odcinku od dziadostwa do przedsiębiorstwa. A dzisiaj będę rozrzucał wapno na te pole. Trochę już brakuje tego wapna, trochę zaniedbałem. Chociaż w sumie nie aż tak bardzo, bo po zero pół, więc może bez przesady, ale... Ale już stwierdziłem, że kawałkami nawet chyba trochę więcej brakuje, więc jednak trzeba. Kupiłem nowy wózek do wapna, bo tamten mnie lekko denerwował, bo po prostu bardzo często trzeba było go uzupełniać. I stwierdziłem, że tak nie może być. Po prostu momentami to już było naprawdę denerwujące, bo co chwilę dosłownie trzeba było nim jeździć. No, gałęzie tutaj. O czym chciałbym z wami dzisiaj porozmawiać? A mianowicie chciałbym zahaczyć o to, jakiej uprawy byście chcieli. O, i sąsiad będzie wkurzony. Marchewkę mu zgniotłem. Mianowicie chciałbym zahaczyć, jaką uprawę chcielibyście zobaczyć w nowym farmingu, bo tak, D L C Premium przyniosło nam marchewki, buraki, co tam jeszcze było? Hmm, nie pamiętam. Mamy tych upraw już trochę i właśnie ja bym poszedł może w zboże znowu, czyli nie wiem, jakieś na przykład pszenżyto, nie wiem, żyto albo nie wiem, może też więcej sadów. Jestem ciekawy, co sądzicie, więc zrobimy ankietę na ten temat, bo z chęcią bym się dowiedział. Ja na pewno sady jakieś bym tutaj przygarnął osobiście. Ale już widzę jedną wadę tego rozrzutnika. Mam wrażenie, że trochę wężej rozrzuca od niż tamten. A zrobimy tutaj poprzeczniak od razu mały. Na razie taki mały. I to wystarczyć powinno.
Teraz dalej, na, jeśli jesteśmy w temacie ankiet, chciałem też poruszyć temat ostatniej ankiety, w której zadałem wam pytanie, jaką polską markę byście chcieli zobaczyć w Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i tak, podałem tam Euromilk. Zaraz zobaczę, właśnie, bo sam zapomniałem, co. Sipme, Rolmako, inne różne, inne w, y, marki, Okrukowiak. Jestem ciekawy. Znaczy ja osobiście, może tak, ja osobiście stąd wybrałbym Sipmę i wy wybraliście bardzo podobnie, bo wybraliście też Sipmę pięćdziesiąt procent głosów. Czyli ogólnie było dziesięć głosów, więc pięć było na Sipmę. Nie, da, nie dodałem Ursusa oczywiście, gdyż stwierdziłem, że może być problem z licencją. Niby Bizon też nie był produkowany, ale... Ale jakoś tak mi się wydaje, że mógłby być problem z licencją do, do Ursusa. Nie wiem czemu tak mi się wydaje. No i teraz przynajmniej tego wapna starcza, a nie non-stop trzeba jeździć. No zrobiłem tutaj lekkie mijaki, ale to się już poprawi. No nie jestem jeszcze przyzwyczajony, ale wolę mieć ten większy zbiorniczek niż ten szerokość rozrzucania. Bo po prostu dużo czasu tracę na tym jeżdżenie. O, sarny mnie tutaj odwiedziły, widzę.
Szczerze, tym rozrzutnikiem to lepiej będzie z kabiny jeździć. O, sobie zrobimy bardzo taki mały odstępik. I powinno być teraz dobrze. Jeśli widzowie spodobał wam się ten odcinek, to możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszej pracy. Także tak, lecimy dalej. Myślę, że na tym odcinku uda nam się dokończyć te pole. Myślę, że nawet powiem więcej. To chyba ostatni przejazd jest. Tak mi się wydaje przynajmniej. No trochę mi tam nie dosiewało momentami, ale to dlatego, że nie wykryło po prostu mały, cienki paseczek. Tak ma po prostu na tym precyzyjnym rolnictwie. No i dobrze, wyrobimy teraz tylko te poprzeczniaki. Czy tam tutaj nie... niedowapnowaną stronę. Nie no, muszę tutaj tak, bo nie będę wjeżdżał sąsiadowi w kukurydzę. I tak już mam przypał jednego, bo w marchew wjechałem. Mogłem aż takiego tutaj poprzeczniaka nie dorzucać. Chyba już z tą resztą poprzeczniaka będę się bawił poza odcinkiem, także widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym, w którym zapomniałem wam powiedzieć, będą nabyteczki. Wezmę jakiś kredyt najwyżej. Także do następnego. Cześć!